Halo, halo, z tej strony Foxses. Witam was w pierwszym odcinku z naszej nowej serii z Minecrafta. I tak, widziałem, że pisaliście, że chcecie taką serię, także takowa seria się pojawia z Minecrafta. Kto nie wie, jakie będą mody na serii, bo to będzie seria na modach, to odsyłam was do opisu, tam macie link do filmiku, gdzie wyjaśniam mniej więcej, na czym polegają wszystkie modyfikacje. No i dobra. Muszę sobie tutaj odpalić GMA z racji, że będę stawiał totem Slendermana, bo na modyfikacji jest m.in. Slenderman. Tu w sumie nic nie zmieniam, no tam jakieś wioski villagerów i tak dalej, to sobie zostawimy, jak nazwiemy serię. Jako że głównym ze strasznych modów jest Slenderman, to seria powinna być straszna, to sobie nazwiemy ją Straszny Minecraft. I sobie stwórzmy świat. Okej, dobra. Czekaj, czekaj sekundę. Dobra, uspokój się. Pierw robimy totem. Tak to niestety będzie na początku wyglądało. Czekajcie, nie Enderman, tylko Slenderman. I totem sobie zrobimy nie w miejscu respa, tylko gdzieś tak, o, tu se na środku zrobimy totem. Ops, nie tu. O, dobra. Zrobił bzi bzi, także już powinien być Slenderman u nas na świecie. I co ja sobie daję GMA 0. Difficulty mam na hard. A no, jest to wersja 1.7.10, także nie mogę tego na stałe zatwierdzić, że to będzie hard. Niestety się tak nie da zrobić, ale będziecie widzieli, jak gram i jak to będzie wyglądać, także dobra. Za chwilę się gdzieś będziemy pewnie wkopywać w ziemię, z racji, że no jest ciężka paczka, jest to ciężka paczka, którą stworzyłem, że tak powiem. I żeby nas tu zaraz coś nie zjadło w sekundę. Bo są potworki, które na hita w diamentowej zbrojce zabijają. Mam nadzieję, że mi się takowy teraz tu nie zrespi. I że będzie fajniutko. Dobra. Shaderki odpalone, wszystko wygląda picobello. Optifine jest. Wszystko na razie jest. Jeszcze zobaczę tylko, jak tu wygląda. Zgłośnimy trochę muzykę, ja to i tak później będę w programie edytował. W zależności od tego, czy jest głośno, czy za cicho. Wiadomo, lepiej, żeby było za głośno, bo wtedy można po prostu ściszyć i jest fajniutko.
No ale dobra. Najważniejsze co? To gdzieś tu <clears throat> znaleźć sobie takie w miarę fajne miejsce. O Jezu, co to jest? To jest maluch, dobra. Maluch nas nie zje w sekundę. Maluch bić nie umie, ale jak podrośnie, to będzie przypał. Z takim maluchem. Szukam, kurde, takiej górki fajnej do wkopania się. Aczkolwiek muszę pamiętać też, żeby nie zużywać za dużo, żeby za dużo nie sprintować po prostu, wiecie? Z racji, że jak nie będę miał sprinta, a mi się zombiaki zrespią, no to będzie kiepsko, no. To będzie słabiutko już wtedy. Także ja sobie muszę pilnować jedzenia na pewno. Mam nadzieję, że mnie wszystkich zwierząt od razu nie wybiją w sekundę. Jeszcze sobie w sumie podejdę. No tutaj jest ta polana. Kurde, muszę pamiętać, żeby nie sprintować na początku, bo ja to już tak mam z automatu, nie? Wiecie jak jest. O, tu jest jabłko, dobra. Daj mnie jabłko. Aha, okej. Tak, dobra. Zostaw mnie, typiarzu. O fuck. Już się porespiły. Dobra, nie całkiem w dziurze, ale tam jest miejsce spoko. Aha, zaś się będą wyskakiwały errory tutaj. Zaraz to ogarniemy. Wyskakują z racji, że najprawdopodobniej, bo tamtego nie googlowałem, bo się tu za wiele... O kurde, za wiele z tego powodu nie dzieje, że to wyskakuje. Po prostu stara wersja Minecrafta, nie? Jak gdyby wiecie. A kurde. No, Java najnowsza, te wszystkie rzeczy, a Minecraft na 1.7.10 postawiony. Ty, lawę słyszę gdzieś za ścianą. Dobra, robimy narzędzia jakieś. Mieczyk też, nawet drewniany robię. W razie W. Okej, na razie jest git. Jakąś dziurkę sobie wykopię. Pseudodomek. Tak, no największy problem będzie z jedzeniem. Ewidentnie. Póki co będę musiał się bawić w ścinanie drzew i pozyskiwanie z nich jabłek po prostu. Tak mi się wydaje. O, tu mamy wągiel, spoko. Tylko żeby się, kurde, na sufit nie przekopać też. No jak się przekopię na sufit i mi coś wyskoczy do góry, to jest tryb hard, nie? To będzie słabiutko tutaj. Za chwilę.
Dobra, co mogę zrobić? Zróbmy sobie siekierkę. Daj to, dobra. Zrobimy sobie siekierkę, która ma w sumie tyle atak damage'a teraz, co mój mieczyk drewniany, ale dobra, spoko. To akurat nie jest jakoś super ważne. Aha, i tym sobie teraz wykopiemy węgiel. Nie wiem, czy w sumie drewnianym można wykopać węgiel? Chyba też można, no. Ale dobra, my póki co sobie kopiemy tutaj na speedzie. Kop to synek. O kurde, ale takie dźwięki mroczne w tle są. Dobra, mamy oświetlone. Czekajcie, jak tu wygląda. Tu jest na bright, no to po prostu na shaderach tak wygląda. Spoko. Ja już wszystko wiem tutaj. Dobra, kop dziurę, kop dziurę. Okej, teraz sobie poszerzmy to trochę. Ja bym, kurczę, musiał jakieś owce tutaj gdzieś zaciukać. Przede wszystkim jedzenie. Jedzenie jest najważniejsze tutaj w tym momencie. <clears throat> Śmiesznie na shaderach wygląda kopanie tych wszystkich złóż. Ten efekt wykopywania taki brązowo-żółty. No ale dobra, git. Mamy oświetlone. Wykopane trochę rzeczy też mamy. Jakieś sprytne wejście by się przydało tu zrobić. Kurde, braknie mi tak. Ja tu zrób jeszcze trochę, o. Dobra, kijoszki są. Teraz jak to zrobić? Przede wszystkim, czy ja tu gdzieś nie mam jakiegoś potwora? Nie mam, dobra. I teraz zrobimy to. Nie wiem, no chyba po prostu to zrobię na takiej zasadzie póki co. Żeby mi zombiaki nie wyważały tutaj przejścia. Pająk też tu nie wejdzie póki co. W miarę bezpiecznie powinno być, przynajmniej na chwilę. A ja sobie powinienem to wykopać. Tak, jeszcze żebym mógł wyjść.
Zróbmy to takie. O takie, dobra. Okej, mamy wykopane. Tutaj oświetlmy to. Pyk, dobra. Tu jest nasze pierwsze schronienie. Teraz go tylko nie zgubić. W sumie ja na początek sobie powycinam te drzewa, to też będę miał łatwiej tutaj dotrzeć później. Tak mi się zdaje. Dobrze, dobrze. Fajną mam polankę ogólnie tutaj. Na tej polance mam w planach postawić domek, jak nazbieram troszkę przedmiotów. To jest tutaj ta polanka, tak? Tak. O. Kumple idą, tam jest portal Endermana, znaczy Slendermana. Hejka chłopaki. Dobra, przypał troszkę. Teraz tylko pytanie, czy on wejdzie po drabinie, czy nie? Siema Gałgan, wejdziesz po drabinie? Nie wejdziesz, bo jesteś głupok. Gałganie. Mega mi się podoba ta... O kurde, nie, tak, bo tak już mogą wejść. I pająk tu wejdzie. Mega mi się podoba ta modyfikacja na pokazywanie obrażeń. To jest ten damage coś tam. Nie pamiętam, jak się to nazywa. Mówię, ja znawcą jakimś super modów nie jestem. Ale ten, ale... Dobra, położymy też tu pochodnie, żebym później mógł trafić. Ale odsyłam do filmu, w którym wszystkie dosłownie mody, jakie są, wypisałem. Okej. Jedzonko. I need jedzonko. Nie wiem, kurczę, może by się przydało na jakieś zombiaki zapolować, czy na coś. Jedyny w sumie z takich mobów, którego jestem w stanie w miarę zabić. O Jezu, już się bałem, że to kolejny cave jakiś. Dobra, chodź. No co ty, bunny hopa robisz, chłopie? Widzieliście go, bunny hopa robi. No, <laughs> zachodzi noc. O Jezu. Nie mogę sprintować, bo zaraz będzie zadyma tutaj robiona. Zaraz zadyma. Kurde, gdzie jest mój domek? Odtąd tu, dobra, to ja w tych krzaczorach sobie siedzę. Oświetlę to, bo żebym wiedział, że tu jest dziurka.
Dobra, tam jest mój domek. To ja sobie ich jeszcze trochę poklepię. O kurde. O nie. Fuck, chyba zrąbałem. O nie. <laughs> Nie tak. Szybka ucieczka do domu. <laughs> Idź ode mnie. Halo. Panie, idź pan stąd. Co pod chałupą stoisz? To jest jeszcze ta wersja, gdzie nie ma ograniczenia na to zadawanie obrażeń. Czy jakoś tak. No wiecie, o co mi chodzi. Nie ma tego cooldownu na obrażenia. Idź stąd. Idź sobie. Słyszę kolejnego. Ja bym musiał... Kurde, jakoś... Łe. <laughs> Zostaw mnie. Gdzie jak wyskoczył? Dobra. Dobra, daj jedzonka. Ty, ziemnioka mam. Znalazłem go. Tu jeszcze oświetlę trochę, bo nie jestem przekonany, czy to da radę. Dobra, jeszcze tu trochę pościnam. Mam nadzieję, że... O, słyszę szkieleta. Ale go nie widzę póki co. Mam nadzieję, że mnie zaraz tutaj nikt nie podjedzie. Największe zagrożenie to są te stwory z tego moda na koszmary nocne, nie? Znaczy on się tak nazywa, te moby się po prostu w nocy respią. Ale musicie przyznać, że wygląda magnifik na shaderkach. Piszcie, co sądzicie. Dobra, póki co tylko się cieszyć, że nic tu jeszcze nie przylazło. Znaczy gdzieś jest między drzewami schowany szkielet, tyle wiem. Dobra, ja sobie na szybkości pościnam tutaj drzewka. Spoko, spoko. Ogólnie <laughs> możemy wyjść na chwilę na tą polanę, rzucić okiem, jak to się tutaj prezentuje. Trzeba pamiętać, żeby do tej dziurki tu nie wpaść. O, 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 to są nowe potwory i nie wiem, czy on trzyma łuk, czy miecz, ale... Ej, ja słyszę jakieś dźwięki dzikie w tle. <laughs> Dobra, ja stąd idę bez kitu. Tu jest zadyma robiona, ja stąd palę wroty na bunny hopie. Serio, przypał jest. No ja... Dobrze, że tam nie mam bazy zrobionej, bo by była lipa mega. Bez kitu wam mówię.
Gdzie on jest? Tam stoi. Żeby nie kwestia, że z niego jedzenie dostaję, to bym tam nawet nie podchodził, nie? Ty, on ma łuk. Halo, proszę pana. O kurde, ja tu kostka jeszcze słyszę gdzieś. Ten kostek tu gdzieś jest non stop, ale ja nie wiem, gdzie on jest. Chyba że to on wydaje dźwięki kostka. <laughs> Jak kiwa głową. Jezu, idź rzecz ode mnie. Panie, co pan robisz? Ty on straszny jest. Straszny pener, dobra. Ej, idź. Idź ode mnie. Ja ich tu wszystkich sprowadzam. Mam nadzieję tylko, że nie jesteś na tyle sprytny, żeby mnie tutaj... O Jezu, jak się drze. Żeby mnie tutaj naciukać. Znaczy, żeby wejść po drabince. O, to z niego dużo jedzenia jest. Jo. Jak zasuwa. Pa! Bunny hopem, co tu próbuje wskoczyć, ty. Dobra, myk mu siekierą w czoło. Idź sobie. Dobra, musimy sobie przeklikać tak. Raz, dwa, tutaj to. Tu jedzenie, tu jedzenie, tu bloki. Właśnie coś takiego wypada do tworzenia broni z modyfikacji. Na przykład można stworzyć mieczyk, który tam zadaje chyba 12 obrażeń czy coś. O, tu jest pan Kostek. Czy ja nie wiem, ile pan Kostek obrażeń zadaje na hita. Nie trafił mnie, dobrze. Nie trafisz mnie. Nigdy mnie nie trafisz. O. Dobra, dawaj go szybko. O nie! Dobra, już nie chcę. Ła, żartowałem. Dobra, nockę będzie trzeba po prostu chyba przeczekać, wiecie? Chyba trzeba będzie nockę przeczekać, także to będzie na tyle w tym filmie. Ja przeczekam nockę i po prostu kolejny odcinek się zacznie z rana, bo słyszycie, co się tutaj dzieje. Jeszcze jakieś pająki się porespiły, dobra. Także no, albo wam za chwilę nagram, co się w nocy dzieje, chociaż wątpię, żebym dał radę wyjść teraz. Albo po prostu od rana kolejny filmik wam wrzucę. Dobra, mam nadzieję, że wam się filmik podobał. Zachęcam wszystkich do subskrybowania, lajkowania, komentowania. No i co, trzymajcie się, pa pa!